Hej, witajcie w kolejnym filmie. E, jak widzicie, mam tutaj paczkę. Jak wskazuje nazwa filmu, będzie to unboxing tej paczki. E, dostałem ją od e, producenta suplementów Fire Snake. Jest to polska marka, dosyć jeszcze młoda, ale e, z opinii osób, które z nią współpracują, wiem, że mają bardzo dobre suplementy. No i fajnie, że dostałem, że dostałem tą paczkę. Zapytali mnie, czy nie mógłbym zrecenzować niektórych produktów. No oczywiście się zgodziłem, bo to całkiem mm, atrakcyjna propozycja. No i nic, mam nadzieję, że to nie będzie ostatnia paczka. Już mam pomysł na, na recenzje fajne, interesujące, nie takie jak wszystkie. E, więc niedługo możecie się ich spodziewać na kanale. A teraz zobaczymy, co tam jest w środku. Jak widzicie, mam narzędzie rzeźnika. No więc paczka otwarta, sprawdźmy, co tam jest. Z tego, co mi wiadomo, powinno być sporo próbek. Zaraz się przekonamy. No rzeczywiście na to wygląda. Wysypmy tą zawartość. Dobrze. No, jestem dosyć podniecony. Sprawdźmy, co to jest. Więc jest tu nawet jakaś pełnoprawna paczka suplementu. Opakowanie, co to jest? Hot Prot. To jest ich nowy produkt. W sumie nie widziałem jeszcze żadnej innej firmy suplementacyjnej, która miałaby coś takiego w swojej ofercie. E, już o tym sporo słyszałem, więc mogę wam powiedzieć, mimo że nie próbowałem jeszcze. Są to sosy proteinowe w różnych smakach. Tam są bodajże cztery sery, carbonara, barbecue, coś jeszcze, mm, które mają praktycznie taki sam skład jak, jak zwykłe białko. Tam bodajże jest około stu do stu pięćdziesięciu kalorii na porcję, dwadzieścia parę gram białka, jakieś śladowe ilości węglowodanów i tłuszczy. No i z tego, co mi ludzie mówią, którzy już tego próbowali, że smakuje świetnie. Eee, zaraz zobaczymy, co to jest. Dwa, tak, tu jest napisane dwadzieścia trzy gramy białka na każdą porcję.
E, gotowy w pięć minut. To jest właśnie smak e, barbecue. W takim opakowaniu jest dziesięć porcji. Na każdą przypada dwadzieścia trzy gramy białka, jak już mówiłem. sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia dwie kilokalorie na porcję. Idźmy dalej. <clears throat> Mamy sporo różnych małych paczek. Eee, co to jest? O, super, przedtreningówka. Na pewno też e, ją stestuję, wrzucę na kanał. E, to jest ich nowy produkt. Mieli już w swojej ofercie e, inną przedtreningówkę. Ta jest z zupełnie nową formułą, nazywa się Berserk. E, to jest chyba mm, jakaś e, nazwa postaci mitologicznej, ale nie chcę teraz e, walnąć jakiejś gafy, więc nie będę zgadywać. E, jedna miarka osiem i pół gram, roz, e, do rozcieńczenia w dwustu mililitrach wody. Nie dają tu więcej szczegółów, ale czytałem o tym, e, czytałem też parę opinii, podobno dobry produkt, ale to już sprawdzimy w praniu. E, pięć sztuk. O, kolejne sosy proteinowe też na pewno posprawdzam. Cztery sery, gorące curry. Następnie mamy białko. Eee, ba, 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 dwadzieścia trzy i pół grama czystego białka na porcję. Smak stracciatella. Będziemy sprawdzać, co dalej. Eee, tutaj smak trufle. Może być interesujący, jeszcze nie próbowałem takiego. Następnie mamy smak jagodowy, również białko. No widzę, że tutaj całą paletę się chłopaki z Fire Snake'a postarali i mi przesłali. Znów stracciatella, czekolada. E, teraz tak, to jest pięć sztuk białka. Następnie mamy napój izotoniczny. Eee, pięć kluczowych aminokwasów, e, trochę węglowodanów, jak, mm, elektrolity. Zobaczymy, co to jest. E, o, kreatyna, smak tropikalny, fajnie, dziesięć gramów.
E, przy czym oni mają taki fajny patent. Mm, niewielu kreatynach to stosują. To znaczy często różne marki robią coś takiego, że dają wam kreatynę i możecie sobie dokupić e, oddzielną paczkę na przykład z dekstrozą, tak? Bo jest e, naukowo udowodnione, że kreatyna dobrze się wchłania z węglowodanami prostymi, przyjęta od razu właśnie z takimi węglami. A tutaj macie od razu w paczce wymieszaną kreatynę z takimi węglowodanami. Może być fajna sprawa, zobaczymy. Znowu kreatyna. I znowu kreatyna. O, i na końcu jeszcze inny produkt. Nazywa się Workout Optimizer, czyli produkt optymalizujący, polepszający nas, nasz trening. Smak e, jabłkowo-miętowy. Tutaj też jest kreatyna, dodatkowo beta-alanina i aminokwasy B C A. E, no, zobaczymy. Zobaczymy, jak to zadziała. Tutaj jeszcze, jeszcze się nam zaplątały. E, arginina A K G. Jest jedna próbka, pięć gram. Izolat białka, bo tutaj mamy koncentrat, więc jedna próbka izolatu białka o smaku czekoladowym i jedna próbka glutaminy pomarańcz-, pomarańczowa. No nic, jak widzicie, trochę fajnych produktów do testowania. Także na pewno niedługo możecie się spodziewać recenzji na kanale. Na początek myślę, że na pierwszy ogień pójdzie to białko, a potem, a potem zobaczymy. Jestem bardzo zadowolony mm, z otrzymania tej paczki. E, na pewno wszystkie produkty sprawdzę. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdro.